Siemaneczko, z tej strony Kuzonek, witam wszystkich w kolejnym odcinku z FIFA 22 na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam kolejny sposób na zarobek coinsów. Nieważne, czy macie mały czy duży budżet, będziecie w stanie zarobić naprawdę sporo. Wszystko oczywiście wytłumaczę w dalszej części odcinka, natomiast teraz zostawcie lajka, zostawcie suba, ponieważ tylko 12% ze wszystkich osób, które mnie oglądają, subskrybują ten kanał, więc wyobraźcie sobie, ile miałbym subów, gdyby każdy kliknął ten przycisk, a to tylko zajmuje wam sekundę. No i docencie to, że ja wam daję sposób na zarobek coinsów, a wy mi dajecie suba. Myślę, że taka wymiana będzie całkiem ok. Ostatnie ogłoszenie jest takie, że w opisie macie tutaj zaproszenie do mojego Discorda. Na Discordzie na przykład możecie zakupić rangę FIFAcz, dzięki której dostaniecie wiele metod na handel i na inwestycje, których nie publikuję na YouTubie. Ranga od 1 lipca jest przeceniona, więc zapraszam, zostało 7 miejsc, więc kto pierwszy, ten lepszy, a ja teraz życzę wam miłego oglądania. Dzisiaj skupimy się na kartach srebrnych, nieważne czy macie duży czy mały budżet, będziecie sobie w stanie zarobić. Wszystko oczywiście wytłumaczę, ustawiacie sobie tutaj style gry, wiadomo, że najdroższe style gry, jakie są aktualnie w grze, oprócz tych standardowych jest to cień oraz myśliwy i kotwica, więc na przykład zaczniemy sobie od stylu gry cień, dajecie sobie poziom gry srebrny, poziom tutaj oczywiście karty srebrny, no i możecie sami zobaczyć, że na przykład na PC najtańsze takie karty chodzą po 2400 coinsów, jednak wiadomo, że na Xboxie i na PlayStation w ten sposób będzie też działał, tylko ceny się będą różniły, ale no to ceny tutaj aż tak dużego znaczenia nie mają, bo ważne, żebyście wiedzieli, o co chodzi, gdzie sam cień kosztuje 2000, 2100 coinsów, coś koło tego, a takie karty kosztują 2400. Bardzo często tutaj teraz w grze ostatnimi czasy w zadaniach pojawiają się jakieś przeróżne zadania, w których to trzeba na przykład wykorzystać jakieś srebrne karty. Na przykład tutaj macie takie srebrne gwiazdy, wyzwanie się nazywa i trzeba tutaj wygrać 3 mecze towarzyskie, strzelić 8 goli w meczach towarzyskich i zaliczyć 6 asyst, oczywiście w srebrnych rozgrywkach. Żeby sobie zagrać w tych rozgrywkach, no to musicie mieć cały skład srebrnych kart. No i bardzo często fajne karty tam są do zrobienia, tak naprawdę wystarczy zagrać 3 mecze, więc ludzie skuszą się na to i często kupują srebrne karty, a wiadomo, jak ktoś ma na przykład kupić osobną srebrną kartę i do niego styl gry za 2000, gdzie sama karta kosztuje 2400, tutaj mówię dla przykładu, bo takie są najtańsze, no to wiadomo, że nie będzie kupował osobno karty i osobno stylu gry, a od razu po prostu kupi kartę z tym stylem gry. Więc wybieracie sobie jakiś z tych trzech najdroższych stylów gry i sobie szukacie kart. Wiadomo, że im karta jest na przykład lepsza, no to tym więcej ona będzie kosztowała. Na przykład jest tutaj taki zawodnik z, oj, nie to kliknąłem, z Premier League, jest to lewy obrońca z cieniem, więc naprawdę bardzo fajna karta, gdzie sama jego karta najtaniej na rynku wychodzi po 1400, a tutaj macie go z cieniem za 2600, więc od razu sobie go kupujecie, bo na przykład jest taka fajna okazja. No i wystawiacie go na przykład, gdzie chodził po 1400, doliczacie 2000, ponieważ tyle około kosztuje cień, więc wychodzi na to, że wystawiacie go coś za 3500, 3600. No i ja polecam wystawiać na dłużej niż na godzinę, żebyście co godzinę nie musieli wchodzić do gry i na bieżąco tego wystawiać. Taka karta powinna wam bardzo szybko zejść. Wiadomo, że jeżeli za tydzień wyjdzie nowe wyzwanie, no to tym większa szansa, że ta karta jakby zejdzie, ponieważ raz w tygodniu takie wyzwania właśnie wychodzą. No i sobie ją wystawiacie i tak każdy jakby styl gry po kolei filtrujecie. No i tak jak mówię, im lepsza liga zawodnika, im łatwiej jest go zgrać, no to tym może on bardziej kosztować, może więcej kosztować, dlatego właśnie takiego zawodnika z Premier League sobie kupiłem.
ponieważ jeżeli ktoś by grał, no to wiadomo, że może sobie go kupić. Tutaj jest taki drugi zawodnik właśnie Teze, jest to środkowy obrońca. Sama jego zwykła karta też kosztuje tylko 1900, a z cieniem chodzi po 2500, więc ja sobie go kupię i za około 3900, myślę, że nawet więcej, za 4300 sobie go wystawię i już powinienem mieć te 2000 coinsów zysku na karcie. Oczywiście jeżeli sobie tak będziecie filtrować ten cień, tą kotwicę, którą sobie na przykład teraz zrobimy, czy na przykład myśliwego dla ataku, zobaczymy, ile karty tutaj kosztują, po 1000 coinsów wchodzą, po 950 nawet, tylko że muszą oni mieć zgranie i fajną ligę. Na przykład jest tutaj z angielskiej drugiej jakiś Grant, całkiem spoko zawodnik, całkiem spoko statystyki jak na srebrną kartę. 1800 chodzi, tym bardziej, że jest go mało na rynku, 1900 z myśliwym, jak najbardziej go sobie kupuję i wystawiam sobie go za około 3300, tak żeby mieć te 1500 coinsów, nawet może coś po 2000 coinsów zarobku. No i tak każdy styl gry po kolei z tych najbardziej popularnych. Wiadomo, że nie za każdym razem te karty wam będą schodzić, ponieważ no nie aż tak często ktoś kupuje srebrne karty. Tak jak mówię, większa szansa, że one zejdą, jest wtedy, gdy po prostu wyjdzie jakieś nowe wyzwanie srebrne, ale po prostu wystawiajcie go co jakiś czas. No i na przykład jak za 6 godzin skończy się ta licytacja, no to po prostu zmienicie mu delikatnie cenę, sprawdzicie, czy na przykład nie ma tego zawodnika jakiegoś innego na rynku ze stylem gry cień. No i tak jak mówię, jeżeli chcecie sobie kupić jakiegoś zawodnika ze stylem gry cień, no to szukajcie głównie w obrońcach albo w środkowych pomocnikach, a jeżeli chodzi o myśliwych, no to głównie skrzydłowi i napastnicy. Uwierzcie mi, że zysk jest na tym spory, ponieważ no dużo osób teraz nie otwiera srebrnych paczek, więc srebrnych kart na rynku jest coraz mniej, a naprawdę bardzo fajne karty i coraz częściej wychodzą właśnie w wyzwaniach. No i po prostu ludzie ich kupują. Na przykład jeżeli jest jakiś zawodnik, który na przykład nie ma fajnej ligi, ale na przykład ma tutaj dobre tempo i statystyki, no to warto też go kupić. Gdzie ja tutaj na przykład takiego Denisa kupiłem, zobaczcie, za 1300, to jest bardzo fajna oferta, bo on jest z Premier League, a sama jego karta, zaraz zobaczymy, ile chodzi. Wyślę sobie go na razie na listę transferową i na waszych oczach zobaczymy. Taki oto Denis chodzi teraz aktualnie, kurde, muszę sobie go znaleźć. O, udało mi się go znaleźć, zobaczymy, po ile on chodzi na rynku bez żadnego stylu gry. Najtańszy aktualnie chodzi po 5100, a ja go kupiłem z myśliwym, więc wydaje mi się, że na spokojnie za 6000 mogę go wystawić, gdzie kupiłem go za 1400. Zobaczcie, jaka fajna oferta się akurat trafiła pod odcinek, więc bardzo fajnie, ponieważ akurat wam mogę pokazać, jak na tym jesteście w stanie bardzo łatwo zarobić. Wiadomo, że od razu po publikacji tego filmu pewnie dużo osób zacznie robić w ten sposób i ciężko wam będzie dostać jakieś karty i też ceny będą pozaniżane, więc odczekajcie sobie na przykład kilka dni, wróćcie do tego filmu po kilku dniach, czy sobie go gdzieś tam zapiszcie w ulubionych, czy nie wiem, jak to sobie robicie, i wtedy będziecie na spokojnie mogli to za kilka dni robić, bo ludzie już o tym sposobie zapomną i po prostu mniej osób będzie jakby go używało, no i łatwiej wam to wszystko będzie wychodziło. I tak jak mówię, ja najczęściej robiłem to na cieniu i na myśliwym, naprawdę bardzo, bardzo dużo coinsów jesteście w stanie zarobić. Myślę, że jeżeli robilibyście to przez całą godzinę, no to jakieś, no tak jak na jednej karcie na przykład macie 5000, tak jak ja przed chwilą, no to 150 tysięcy myślę, że to jest na lajcie, jak jesteście w stanie zarobić. Ja będę sobie też sposób ten robił przez godzinę i zobaczcie, ile coinsów uda mi się zarobić, no i wyliczę z tego średnią.
Tutaj na przykład z Ligi Francuskiej jest też kolejny zawodnik, 3500 kosztuje, tylko że sam kosztuje po 1800, 1400, więc no nie opłaca mi się, ponieważ jeżeli zawodnik kosztuje 1400, a sam cień 2000, co łącznie daje 1000, łącznie daje 3400, a tutaj mam do kupienia za 3500, więc się nie opłaca, więc też nie skupujcie bez sensu kart niektórych, ponieważ możecie się podpalić, a to też no nie warto tak aż bardzo się podpalać i kupywać każdej karty, tylko wyszukajcie sobie tych perełek, tak jak na przykład tego Denisa przed chwilą znalazłem. No i tak jak mówię, często możecie robić też tak, że sobie odświeżajcie, tutaj od razu nowe karty na bieżąco będą wam się pojawiać, oczywiście na PC tych licytacji jest naprawdę mało, więc tak jak mówię, tutaj jest jakiś napastnik z Polski, kupię sobie go, wiecie dlaczego, ponieważ często ludzie robią składy z całej Polski, jest to jakiś świerczok, to sobie go akurat zakupię, zobaczę, po ile on chodzi teraz na rynku, żebym też miał jakieś porównanie i zobaczę, za ile go wystawić. Jak widzicie, tutaj 500 coinsów jakieś chodzi, 450 z myśliwym, no to myślę, że tak za 2100 sobie go wystawię. Zobaczymy, może jakiś fan Polski się skusi, też Świerczok grał w wielu klubach w Polsce, więc może ktoś akurat będzie budował jakiś skład z dawnych zawodników z Ekstraklasy. No ludzie są różni, różnie składy budują, naprawdę teraz już się ludzie bawią tą Fifą, ponieważ jest już naprawdę no koniec tej gry, więc tak naprawdę szukajcie fajnych okazji i tak jak mówię, obrońców i napastników, bo oni najczęściej po prostu są kupywani, też jak wychodzą nowe wyzwania, to właśnie wtedy możecie robić ten sposób. No i tak jak mówię, nie podpalajcie się, nie kupujcie wszystkich kart, tylko sobie sprawdzajcie na spokojnie, po ile karta kosztuje, doliczajcie sobie do ceny tej karty jakby cenę tego stylu gry, który dany wyszukujecie, no i wyciągajcie wnioski z tego, czy warto taką kartę wystawiać, czy nie. Tutaj na przykład za 1000, tutaj mam do kupienia za 3300, więc również się nie opłaca. Oczywiście oprócz snajpienia możecie sobie licytować, na przykład dajecie sobie tutaj max cena, dajmy na to 1900 i po prostu możecie sobie licytować i tutaj tak naprawdę każdą kartę, ponieważ jeżeli sam styl gry cień chodzi po 2000, a najtańsze karty z tego stylu chodzą po 2400, no to wiadomo, że będziecie mieli zysk, ponieważ jeżeli kupilibyście takiego zawodnika, jakich ja tam zalicytowałem, za na przykład 1300 czy za 750, no to naturalnie ich potem wystawiacie za 2,5 koła i one schodzą i również macie 2000 zysku na każdej karcie. No i tak samo po kolei cień, tak samo później bierzecie sobie myśliwego, tylko sobie najpierw sprawdźcie, po ile najtańsze karty z tym stylem gry chodzą, żebyście nie wtopili też coinsów tutaj za 1000, więc ja sobie też widełki ustawię na 1000 coinsów na licytacji. No i tak samo szukacie jakichś fajnych kart, żebyście też, no tak jak mówię, głupio nie licytowali, na przykład taki Klimala, wydaje mi się, że też na spokojnie potem by zszedł za jakąś tam kwotę droższą, ponieważ też jest z MLS-u, więc często ludzie budują sobie jakieś składy z MLS-u, czy to jakieś tam podwyzwania, czy tak po prostu skład for fun, więc musicie dosyć tak, no, popatrzeć samemu swoim okiem, czy warto kartę kupić, ponieważ kart jest bardzo, bardzo dużo na rynku, więc nie powiem wam, czy każdą, czy wiecie, o co chodzi, że daną kartę czy warto kupić, czy nie, tylko samemu musicie podjąć taką męską decyzję, że tak powiem, i musicie zdecydować, czy warto, czy nie. Oczywiście, jeżeli mielibyście jakiekolwiek pytania na ten temat, to pytajcie w komentarzach, ja na każde komentarze odpowiadam, każde komentarze czytam, czy też na Discordzie, czy tylko gdzie chcecie, nawet na Instagramie możecie pytać, jeżeli chcecie. A ja życzę wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku za 2 dni. Siemano!